Okno, blokuje cię kpiną właśnie. E, więc jesteś, koleżanko, w dupie. Dokładnie jesteś w dupie. Siema. Mam cię. Nagrała od razu, widzę, że poleciałaś. Siemano, witam bardzo serdecznie w odcineczku z Dead by Daylight, w którym zagramy sobie klaunem oczywiście. Obiecałem, że e, miał być, więc będzie e, na czerwonym addonie, e, bo pomyślałem, że nie będę łączył addonów e, tych, w sensie dwóch, dlatego wziąłem sobie jeden addon e, małe palce do włosy, czyli że jeżeli chłopa trafię butelką, on jest na hita przez chyba pięć sekund, jeżeli dobrze wyślę, e, albo nie wiem, jak to działa dokładnie. E, no i e, mamy trzy butelki mniej, ale ja trochę wycwaniłem się i pomyślałem, no i wziąłem dodatek sobie, że zaczynam rozgrywkę z dwoma dodatkowymi butelkami i działa to, czyli mamy, widzowie, przy sobie trzy butelki tak naprawdę chyba. Dwie albo trzy, nie pamiętam już. E, daru jeszcze nie wziąłem, muszę wziąć dar. E, oczywiście sobie jakiś, niech będzie ten e, punkty. E, I teraz przedstawię szybko mój build do klauna, jaki sobie wymyśliłem. E, pierwszy perk to jest od niego Entliczek Pętliczek, czyli jeśli ocalałego powieszę, to mam włączony ten perk i jeżeli kopnę gena, to on się regresuje o trzydzieści procent od razu. O trzydzieści procent się regresuje, więc to jest bardzo, bardzo fajna opcja. E, Potem mamy kpinę, przechodzi przez obiekty piętnaście procent szybciej niż normalnie. No i kiedy przeskoczy przez ten obiekt, to blokuje się okno na szesnaście sekund. Potem mamy Lightborn oczywiście, czyli nie mogą mnie oślepić, a jak mnie będą próbować oślepiać, to ich widzę przez dziesięć sekund. E, No i krwawy strażnik, jeżeli kogoś powieszę pod koniec gierki, to bramy, em, jak są otwarte, to zablokowane jest wyjście i muszę czekać sześćdziesiąt sekund, a ja wtedy mam czas, żeby ich dorwać. Czyli bardzo ładnie mi się połączy z moim tutaj em, addonem. No i co, lecimy chyba do meczyku, zadanko jakieś jest, uderz bronią tyle różnych ocalałych. E, nagrałem odcinki na zapas teraz z zabójcą, e, bo da mi do nie można nagrywać, więc e, postanowiłem sobie ponagrywać trochę. E, Klaunem nie grałem dawno, więc e, no może być przypał i ten skin oczywiście zdobyłem sobie, jak on tam miał z tego eventu barbecue coś tam. E, no i co? Bez przedłużania widzimy się w gierce. No i gramy na kaplicy ojca Campbella, czyli idealnie się składa, to jest mapa klauna, o ile się nie mylę. E, więc lecimy sobie, e, w ogóle fajny ten skin jest, darmowy skin, a bardzo fajnie wygląda, w sensie wiecie, wygląd ogólnie, e, nóż i tak dalej, bardzo fajnie. Włączyłem nagrywanie, włączyłem, trzeba było się upewnić, wiecie jak to jest. O, siemanko koleżanko. E, używamy tylko butelek, w sumie. Kurwa, jestem głupi, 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 głupi. Dobra, pierwszy dead. Używamy tylko butelek, więc... Więc może być, widzowie, ciekawie. Więc ja mam zeza ogólnie dzisiaj, tak wam powiem. Bo to jest mój pierwszy mecz z zabójcą.
Dostała? Jest dead, okej. To my powiesimy sobie. Bo chodziło o to, bo chciałem ich we dwójkę złapać. Ale mi to nie wyszło w ogóle, więc trzeba było tak zrobić. Oni tu się leczyli chyba. Siema koleżanko, czemu tu jesteś? Szybki wpindol chcesz dostać? No dobra. Sama chciałaś, nie? Będzie okno skakane. No ładnie, ładnie. E, użyłem tylko butelek, żeby nie było. Ona tu podchodzi pod ten, a to nic, to jest drugie przejście. Więc mi to w ogóle nie przeszkadza. Lecimy sobie do koleżanki. Okno, blokuje cię kpiną właśnie. E, więc jesteś koleżanką w dupie. Dokładnie jesteś w dupie. Ten gen to jest coś robiony chamsko. Mam cię. Nagraba od razu widzę, że poleciałaś. Co widzę, ją puszczę w sumie. Się tą dorwiemy jeszcze. Dobra, ona ma gibkość, więc nie będę ryzykował. Jak ona się podniosła? Dobra, chodź ty w takim razie, koleżanko. Skoro tak bardzo chcesz. O, latarka nie zadziała. Chłopaki. Co wy próbujecie zrobić, powiedzcie mi, nie? Coś nie pykło chyba, co? Ja pętliczka, pętliczka, właśnie. Mam cię, koleżanko? O tyle dobrze. Jeszcze pętliczek wejdzie. Zajebiście. Gdzie ona jest? Tu siedzi. Na górze jest gen kręcony. Coś nie pykło. A koleżanka dostanie śpierdol. <laughs> Za swoje grzechy oczywiście. Chodź, chodź. Przyjemny jest ten clown. Bardzo przyjemny. Ja nie po prostu je nie hitnę. Bo denerwuje ta koleżanka. Dalej nie wiedzą, że Lightborna mam. Więc jest ciekawie. Ma autobalancing chyba, bo... Tak czy nie? W ogóle ten gen jest zrobiony. Dobra. Cyk. Widzę koleżanka. Koleżanki. Siemano. <laughs> Jeszcze jej nie zdejmie.
W ogóle nie wiem, trochę nie ogarniam, ale e, po co ja walę ich butelką, skoro są na hita, nie? Mówię, że buty sami używam butelek, ale jak gościu jest na hita, to normalnie go hitnę, nie? Wiecie, o co chodzi. W sumie. Jak jest typek na hita, normalnie go zabiję. No po co że mam butelki, skoro tak jest na hita, więc... To trochę zwaliłem z tym, ale no idziemy dorwać, tak? Tu jest okno na pewno, wiedziałem. Ale tutaj... No, siemanko. Kurwa, zablokowałem się o coś. Ale skoczyłaś okno, myślałem, że okno skoczysz, co? Będę się chyba bawić wokół tego? Zepsułaś ci powiem, nie? Zepsułaś. Dobra. Jesteś tak głupia, naprawdę. Po co to robisz? Wiesz, że to nie zniszczysz? Bo masz tego. Perka. A perkiem tak nic z tego szybko nie zniszczysz, koleżanko. Masz do sabotażu perka i to nie jest takie proste, tak? Więc po co mi to niszczysz, nie czaję. Ogólnie za niedługo wracamy do M dwa. W końcu, doczekaliście się widzowie do M dwa, więc piszcie propozycje pod odcinkiem, który będzie się pojawi za niedługo z M dwa. E, oczywiście wam zdradzę, będzie to Knight, czyli rycerz. E, tam nie pamiętam, kto to pisał, chyba to pisał e, ten, e, jego miał. Mój widz, John coś tam. Nie pamiętam, jak go tam miał, John Doe, o. Chyba on pisał, lub ktoś inny o tego Knighta. A jak pomyliłem, to sorki, ale no Knight będzie na pewno. Też widziałem, że Onryo miało się pojawić na czerwonych addonach, tego zapomniałem w ogóle. Więc też muszę Onryo sobie ogarnąć na czerwone addony. No i w sumie to wszystko, nie? Chyba coś ominąłem, nie? No napiszcie w komentarzu, że jakieś adepta... Jezus, adepta. Jeżeli ominąłem jakiegoś... Yy, tego. Siema. Jakiegoś yy, N dwa jakąś. Z killerem. No, jesteś tak w dupie, koleżanko. Dobra. Ciekawe jestem, czy z dołu mogli też mnie oślepić.
Ma konia, czy to tak się wierci dziwnie? Nie ma, no to co on tak dziwnie się wierci jakby? No, dawaj, chodź. Dobra, buteleczka ładuje się. Trzy geny do końca i dwóch leży, nie? Gramy tylko sobie widzowie jeden meczyk. Czy po tym meczyku już normalnie kończymy odcinek, bo i tak po co grać dwa mecze tym samym addonem, tak? Oj, mysklik. Po co grać dwa mecze tym samym addonem, nie? Nie opłaca się, więc... Więc dobra. No koleżanko, koleżanko. Kurwa. Siema. Z głębi złapał go, gdy go w szafce właśnie pięć razy w grach publicznych, o ciekawe. Dlatego nie miałem zrobionego. Ciekawe. No, kurwa bana. Chodź tu. Ruda, nie wkurwiaj mnie. No grałem to widzę bardzo rano wcześnie, no niestety. E, sorry, co ja powiedziałem? Wcześnie rano, więc no może być troszeczkę... Mogę taki być zmulony, troszeczkę nie wiedzieć co się dzieje, jakieś myskliki walić, jakieś pierdoły, więc wybaczcie mi to. E, I tak będą te odcinki następne też wyglądały. Będę grał na zapas, jak mówiłem. Czyli dwa odcinki pewnie jeszcze będą takie same, w sensie tak zmulone niektóre. Ale musicie mi to wybaczyć, tak? Zostawcie oczywiście jeszcze suba, jak ktoś nie ma. Będzie bardzo mi miło, bo e, wbijamy więcej subików. pięćset wbiliśmy, bardzo mi za was to, bardzo wam za to dziękuję, za pięćset subów. E, mamy tak chyba pięćset pięć, mamy pięćset cztery, więc wbijmy. A, włas. E, wbijmy jeszcze więcej widzowie, więc jak ktoś chce, to nie zostawi. Z dzwonem koniecznie po więcej odcinków takich. E, ona mi spierdoliła chamsko. E, niestety, włas pojawił się bardzo słabo. Napiszcie mi, jak mi poszło. Znaczy, napiszcie. Ocencie, jak mi poszło w komentarzach. E, wydaje mi się, że super. E, gościu mnie chyba wyzywa jeszcze. E, to jest ta Jessica McThomas, tak? To jest ona? Tak, to jest ona, mnie wyzywa. Będę z nim się kłócił. Napisał mu e, parę słów, oczywiście jeszcze e, słowo na tę literkę. Widzicie czat, nie? Na tą literkę? Czekajcie. E, na tą literkę na przykład, albo na tą. Po polsku napisał, po prostu bym mu napisał. Ale no cóż, wchodzimy do lobby, gościu się spłakał niestety, bo wygrał sobie gierkę i się po prostu cieszy. E, no niestety. No, takim akcentem kończymy ten odcinek. Clown zadowolony chyba jest swoimi zdobyczami na czerwonych, na czerwonym addonie. Ale powiedzcie, że fajny pomysł z tym dodatkiem, że połączyłem sobie to i to. E, no i przynajmniej coś było, nie? Dobra. Kończymy odcineczek, dziękuję za oglądanie. Po przerwie odcineczka z zabójcą. Widzimy się w następnych odcinkach, no i co? Siemano!
I could set you free, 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 and show you what this world can really be. Here with me, I could set you free, free, free.